Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi. Spróbujemy sobie, słuchajcie, odpowiedzieć na takie pytanie. Co lepiej mieć? Samochód, taki fajny samochód klasy wyższej czy klasy średniej, jakiegoś vana, takiego wiecie, za 50 tysięcy, czy lepiej mieć na koncie odłożone te 50 tysięcy, być takim chomikiem, który tam trzyma te pieniądze, tak? No i teraz, co jest lepsze, słuchajcie? No, temat i pytanie nie jest łatwe, słuchajcie. Szczególnie teraz, w czasie spowolnienia gospodarczego, no tak człowiek... Słuchajcie, no byłem niedawno w komisie, no i patrzę, kurde, stoi fura, słuchajcie, fura nad fury, tak? Napęd na 4, typowo taki van, wściekły van, taki kolor taki, słuchajcie, taka głębia z tego koloru wynika, nie? Taki, no akurat ten to był taki kasztan, ale widać, że to jest taka perełka, że też jest ten dodatkowy lakier. No po prostu baja. Oczywiście jest na alusach, nawet nie patrzyłem, ale przynajmniej siedemnastki alusy. No nie będę mówił jakiej firmy, ale naprawdę bajka. I jeszcze w cenie, słuchajcie, odpowiedniej, bo to jest, to auto ma tam 5 czy 7 lat. I w cenie jakiej? No w związku ze spowolnieniem gospodarczym, każde praktycznie auto teraz jak ktoś chce sprzedać, szczególnie takiej klasy wyższej, no będzie zaniżona cena przynajmniej o 1/3. I tak było właśnie w tym wypadku, tak? I powiedzmy możecie kupić takie auto już za 37, 43 tysiące. Naprawdę baja, nie? Gdzie jeszcze na przykład pół roku temu trzeba by było dać przynajmniej o 10-20 tysięcy więcej. No i człowiek ma dylemat. <laughs> Dlatego nagrywam ten filmik, słuchajcie. I teraz tak, co tu zrobić? Powiedzmy, że macie odłożone te 35 tysięcy czy 30. No i teraz możecie kupić naprawdę samochód, marzenie. No marzenie, samochód, słuchajcie, w środku. Nie, że taka typowo skóra, bo to nie każdemu się podoba, ale taka, słuchajcie, delikatna półskóra, tak? Czyli jest tu takie połączenie, w mojej opinii, tego troszkę minimalizmu, tak? Ale z taką elegancją, nie? No naprawdę, słuchajcie, baja. <laughs> No i trochę się nakręciłem, powiem szczerze, chodząc po tych komisach i mówię, kurde, jak mnie to męczy, nie? No i teraz tak, co tu zrobić? Co to ma wspólnego z jakimś rozsądkiem? I rozsądek co podpowiada? No rozsądek podpowiada, żeby trzymać jakieś tam odłożone środki finansowe, powiedzmy macie 30 czy 50 tysięcy na koncie. No jakbym miał 150 tysięcy, na pewno bym tą furę łyknął, tak? Bo bym wziął te 3 dychy i jeszcze by mi stówka została, tak? No ale niestety tyle nie mam, nie? Kto tyle ma, to na pewno tak zrobi. <laughs> Kto nie ma super fajnego samochodu.
No i słuchajcie, no i tu jest połączenie tego rozsądku z tym troszkę takim lekkim szaleństwem, nie? No każdy ma jakieś marzenia, ja też mam marzenia, mimo że ja tutaj preferuję ten taki, no, ten minimalizm troszeczkę, tak? Żeby być takim trochę stoikiem, żeby opanować się w tym konsumpcjonizmie. No ale każdy z nas ma jakiegoś konika, tak? Czy ktoś uwielbia super zegarki, czy też ktoś uwielbia naprawdę samochodziki, takie zabawki, to są zabawki typowo. To jest, słuchajcie, ten samochód, co ja widziałem, nie będę mówił jakiej firmy, ale to jest takie auto, że ja, słuchajcie, mógłbym je postawić, ja nie muszę nim jeździć. <laughs> Ja bym to auto kupił, ale w żadnym wypadku bym nie jeździł, dalej bym rowerem jeździł do pracy. Ja bym to auto postawił przed domem i one by stało. Co najwyżej bym je umył, odkurzył w środku, tak? No w środku ten panelek, ten centralny taki, nie? No kurde, no ta dotykówka, to wszystko, no baja, naprawdę. Sąsiedzi, wyobrażacie sobie, co sąsiedzi, no sąsiedzi już tam by żona sąsiada powiedziała, tutaj, co ty tu sąsiad, zobacz tu tego i... A ty co, by tam marudziła mu z miesiąc, żeby też kupił taką furę, nie? No szok po prostu, zaraz by ktoś przyszedł, nie, kumpel jakiś i słuchaj, no a ile pali, a ile to, wyobraźcie sobie, to jest szczyt technologii, nie? Współczesnej technologii, tak? Pojemność 1,8, tak, wygenerowane, słuchajcie, 200 koników, no szok, nie? 200 koni, słuchajcie, no i pali 5,5 litra ropki, tak? No szok po prostu, nie? No technologiczne cudo, technologiczne cudo. <laughs> I za jedyne, słuchajcie, 40 czy 37 tysięcy, nie? Gdzie w salonie one kosztuje, no nie, prawie dwie stówki, prawie 200 tysięcy, na pewno, nie? To już się możecie domyślać, co to za marka może być. Dobra, słuchajcie. <laughs> Nakręciłem się trochę, mam nadzieję, że wy też. No i teraz, <sighs> co zrobić? Co zrobić? No i niestety ten rozsądek nam podpowiada, no co zrobić? No i iść i kupić. <laughs> Kupić i z głowy problem. No i na koncie znowu zostaje 2-3 tysiące, nie? I znowu, kurde, problem, nie? Bo co będzie, jak mnie zwolnią? I słuchajcie, i dlatego nagrywam ten filmik, no bo teraz muszę sam siebie przekonać, że nie warto tak zrobić, żeby pójść i jeszcze, no ja jeszcze musiałbym na raty to troszeczkę się ratami wesprzeć, tak? Czyli nie warto brać tego samochodu, tak? Teraz jak tu się przekonać, słuchajcie? No ciężko jest się przekonać, jak się widzi ten samochód, to jeszcze racjonalność się wyłącza, słuchajcie. Racjonalności nie ma, nie? <laughs> Idziesz jak w dym. <laughs> Bierzesz, kupujesz i tyle, nie? A będzie pięknie, przecież za 2 lata, kurde, jaki kryzys? Kryzys już nie będzie za 2-3 miesiące, tak? Wszystko będzie pięknie i się ułoży. No jak będzie, to nie wiemy, tak? Ale no niestety musimy się przygotować na te gorsze czasy. No ja mówię, no to dobra, to teraz muszę się przekonać. Słuchajcie, jak musimy się przekonać do tego, co jest lepsze na tej szali, tak? Czy rozsądek, czy może jednak, no, czy to też chodzi w życiu cały czas, żeby się kierować tym, słuchajcie, super rozsądkiem, tak? Racjonalnie, zachowywać się cały czas, nie ma tego konsumpcjonizmu. Czy to o to tylko chodzi, żeby się zamknąć gdzieś w czterech ścianach i jeść cały dzień, kurde, chleb tylko z masłem albo i bez masła? No nie za bardzo, tak? No i właśnie, ale co jest celem dzisiejszego tego filmu? No i tego mojego tutaj materiału. Słuchajcie, no bo żeby się przekonać i nie zrobić jakiegoś głupstwa, dosłownie głupstwa, tak, czyli kupić taki samochodzik i później znowu na koncie nic nie mamy, no to trzeba sobie wytłumaczyć przed samym sobą, dlaczego jednak zostawiam te 5, 10 czy 15 tysięcy złotych na koncie i nie kupuję żadnego dobra jakiegoś, co mi się naprawdę podoba. <laughs> Jak tu się przekonać do tego, żeby tych pieniędzy nie stracić? Choćby to było 10 tysięcy złotych, ale teraz 10 tysięcy złotych może nam naprawdę może nie uratować życia, ale no i jak ja się przekonałem do tego? Przekonałem się w taki sposób, że jeżeli w mojej ocenie lepiej mieć odłożone te 30 tysięcy złotych, niż mieć samochód przed domem wart 30 tysięcy złotych. Przykładowo podaję. Dlaczego, słuchajcie? Dlaczego warto mieć odłożone na tym koncie te 30 tysięcy złotych? Nigdzie tych pieniędzy nie inwestować, żadne giełdy. Bo tutaj poprzez to, że my będziemy tacy zachłanni i gdzieś postawimy, że giełda wiadomo, że no tylko 2 do 5% ludzi, którzy inwestują w giełdę, zyskują, tak? Reszta 95% traci. No to tutaj już nie ma logiki i nie warto ryzykować, tak? Lepiej nawet chociaż ta inflacja pożera, że powiedzmy inflacja jest 10% i my posłuchajcie, po roku czasu, jeżeli te pieniądze zostają na koncie, no to niestety już nie mamy, wartość nabywcza tych pieniędzy już nie jest 30 tysięcy złotych, tylko 27, bo jak jest realna inflacja na poziomie 10%, no to te oszczędności faktycznie znikają, ale to jednak jeszcze jest 27 tysięcy złotych. A jak my na giełdę gdzieś postawimy w jakieś akcje, jeszcze na tym się nie znamy, no to możemy stracić 90% tego, co mamy, tak? Że nam 3000 zostanie, <laughs> a nie 3000 stracimy. My stracimy 27 tysięcy, przykładowo podaję. No i dobra, czyli tak, po pierwsze co? Słuchajcie, ja uważam, że jednak lepiej mieć te odłożone kilka pensji na tym koncie i niech to se leży. Dlaczego? Bo słuchajcie, bo ten samochód to mi się będzie podobał, podejrzewam, przez miesiąc, no może nawet taka super fura to nawet 2-3 miesiące i czy mi się naprawdę znudzi i gdzieś spotkam lepsze auto. Ale słuchajcie, jaki jest plus tych kilku pensji odłożonych na koncie? No plus jest, słuchajcie, taki, że ja mam taki spokój psychiczny. Tak? Spokój psychiczny, czyli bez względu na to, co by się nie działo w tej gospodarce, ja jestem w stanie wyżywić tą moją rodzinę, przykładowo.
Sprawa następna, taka prioryteta, bo priorytety. Co jest moim celem tej poduszki finansowej? Choćby niewielkiej, kilka tysięcy złotych, tak? Bo ja naprawdę nie mam jakichś ogromnych pieniędzy, ale chociaż kilka tysięcy złotych wystarczy. Ja już wiem, że słuchajcie, różnica w tym moim stylu życia jest. Człowiek jest po prostu szczęśliwszy. Ja już to mówiłem w którymś odcinku. Poza tym, jeżeli ktoś z rodziny zachoruje, potrzebuje na przykład ulek, no różne są rzeczy, niech to nigdy się nie stanie, ale no niestety, czy prędzej, czy później gdzieś z jakimiś trudnościami się spotkamy, tak? Gdzieś te choroby w rodzinie, czy my zachorujemy, gdzieś to nas spotka. Będziemy my potrzebować na przykład rehabilitacji, jakiejś pomocy. Nie będziemy samodzielni, czy ktoś z rodziny nie będzie po prostu samodzielny. Będziemy musieli wynajmować opiekę nad tymi osobami, nad osobami starszymi, słuchajcie, nad osobami, które nie potrafią, no trzeba im pomóc, tak? Trzeba im pomóc w taki czy inny sposób. Będą potrzebowały różnych rehabilitacji w różnych uzdrowiskach, tak? No zawsze coś tam trzeba dopłacić, coś jest dotowane, ale jeżeli coś kosztuje na przykład 5 tysięcy czy 7, to będzie dotowana połowa czy 2/3, ale my tak i te 2-3 tysiące musimy dołożyć do tej rehabilitacji. Przykładowo podaję. Także słuchajcie, no nie wszystko też załatwimy tutaj przez Państwową Służbę Zdrowia. Wiele rzeczy musimy robić niestety już na własny koszt, jakieś tam masaże i tak dalej, to wszystko trzeba robić prywatnie, taka jest prawda. I żeby ta osoba dana, czy my, żebyśmy doszli do zdrowia, do tego, żebyśmy mogli dalej w tym społeczeństwie funkcjonować, żebyśmy mogli znowu podjąć pracę po jakiejś chorobie czy po wypadku, to niestety rehabilitacja wcale nie będzie tania. I dlatego o tym mówię, że no warto właśnie na takie ewentualności mieć odłożone kilka tych pensji. I w żadnej mierze ten samochód, który stoi pod blokiem, czy stoi, słuchajcie, przy tej naszej posesji, tak, przed naszym domem, no tu nie ma, słuchajcie, skali porównawczej. Co jest celem, dobrze już wiemy, tak, że jednak tym celem jest bezpieczeństwo finansowe naszej rodziny. Słuchajcie, bezpieczeństwo finansowe naszej rodziny. Przez to my będziemy gotowi na ewentualne niespodzianki. Nawet nie będziemy się mocno przejmować, jeżeli te nasze dochody się zmniejszą o 1/3, bo na pewno się zmniejszą, tak? Nie będziemy, będziemy przygotowani przynajmniej pod względem finansowym do tych różnych, niestety niemiłych niespodzianek, jakie w życiu każdy z nas, czy prędzej, czy później, z którymi się spotkamy. Różnymi chorobami, no różne są. Czasami ktoś nas zwolni z pracy, to też już jest ogromny, słuchajcie, stres. A kiedy jest największy stres? Jak można ten stres zmniejszyć? Właśnie wtedy my zmniejszymy ten stres, jeżeli będziemy mieli odłożone chociaż 5 czy 10 tysięcy złotych. Już ten stres będzie mniejszy, bo my wiemy, że kilka miesięcy przeżyjemy niczym znajdziemy nową pracę.
I dlatego zachęcam Was do tego i na początku ja też się nakręciłem, mówię, ale samochód, naprawdę, co tu zrobić, żeby może kupić ten samochód, troszeczkę na raty, trochę tu. <laughs> I ta racjonalność, pyk, wyłącza nam się, nie? I już myślimy, już kombinujemy, a może coś sprzedać, ten stary samochód sprzedać, tak? Za 10 czy 15 tysięcy, coś tam jest odłożone, z piątkę pożyczyć i już mamy, słuchajcie, furę. <laughs> No ale niestety, niestety, tutaj wracamy cały czas do tych naszych celów. Co jest naszym celem oszczędzania? Naszym celem oszczędzania jest co? Bezpieczeństwo naszej rodziny. Bezpieczeństwo naszej rodziny, czyli no niestety te kilka pensji musimy mieć, słuchajcie, odłożone. <laughs> Dobra, tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik komuś tu pomógł i że no wiemy, jak to jest z tym konsumpcjonizmem, nie? Że czasami jest to taki nagły strzał i my podejmujemy nieracjonalne, słuchajcie, decyzje finansowe. <laughs> Tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Na razie, trzymajcie się. Cześć.